Hejka, z tej strony MatGra, to kolejny odcinek z Fortnite'a i dzisiaj ze mną od mojej lewej Hubert Kosa.
Ja też chcę być na odcinku.
Elo, elo.
W sumie od mojej prawej, nie wiem już. Kacper,
Elo?
Obronek
Elo, elo!
i Miczmik. I bardzo bym was, chłopaki, prosił, żebyście założyli słuchawki, bo jest pogłos.
Siemano widzowie.
No ja mam.
Ja mam.
Ja też.
Nie mógł mówić. A Miczmik, ty jesteś?
Jestem.
I zostawcie łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem i jak tam?
Ja też mam słuchawki.
Chłopaki, ile graliście rund z zmiany kolory, kiedy mnie nie było?
Dwie.
Dwie.
Aha. Czyli 8. Dobra, wszyscy na czerwony, wszyscy na czerwony.
Jestem wytrenowany ze zmiany kolorów.
No. Okej. To ja z tobą Adrian na czerwony.
Albo ja zajmuję ten na górze, zajmuję na górze.
Ja też.
Albo ja tu zajmuję na innej planszy.
Nie, ja to zajmuję.
Ja to zajmuję.
Dobra, to ty to, a ja to.
Ja to, ja to.
Są idealnie 4. Niech każdy wybierze sobie jedno.
Niebieski.
Też niebieski.
Ale w sensie z czerwonych. Z czerwonych.
O, elo!
Och.
Rowery.
Ej, no chyba każdy grał w Kolor Party.
No.
No
Tak.
O, jaka fajna mi.
wygraliście, ja wczoraj grałem z Olkiem i Kacper, ty też chwilę byłeś. To chyba każdy powinien ogarniać.
No.
Ja się boję zawsze.
I co?
Takiego stresa.
White.
White, white, white.
Szybko.
Nie odpadnę, odpadnę. Dzięki, Kacper.
Nie!
Dzięki, Kacper, że mnie uratowałeś. Black?
O, jak blisko.
Żyjesz, Olek? O nie, Obronek nie żyje już.
Tak.
Obronek nie żyje.
O nie.
Blue, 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 blue.
Tak. No i ktoś mnie przesunął.
O nie, Hubert też zginął.
O nie.
No ktoś mnie przesunął.
Kacper, za tobą jest Red. Za nami był Red. Kacper co zrobił?
Już chyba kończy się runda nawet.
Green, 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 green. Dobra. Olek i Kacper zostaliśmy sami. Szkolne wariaty są sami.
<laughs>
Kacper Kacper!
O nie. O, elo MatGra.
O, jak ktoś znowu zginął. Ile nas zostało? Mało chyba. Oręż, oręż.
Jak blisko.
2, 4, 5. 5 nas zostało. White, white, white.
White, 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 white.
O, same największe koksy zostały. Piątka najlepszych koksów. Pur, pur. O, jak było blisko, żebym spadł.
Ej, coś wam powiem. Ej, coś wam powiem. Ja sobie jem chrupki i zamiast chrupków
Nie!
Mićmik wygrał.
jadłem truskawkę.
Mićmik wygrał to.
Nice.
Nice.
Nice. Ale spadł Mićmik.
Nie spadłem? O, teraz spadłem.
Spadłeś na koniec.
Chłopaki, kto wygrał?
Ja.
Mićmik.
Dobra, bo mi dziadek wbił do pokoju.
To... Chciałem coś pokazać jeszcze tego.
Blue, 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 blue.
O, blue.
Blu, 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 blu.
Lexa!
Mam kotwiczkę.
Ja mam.
Hejo, Mićmik.
Hejo.
Kacper! Kacper już odpadł.
No bo ja już skończyłem zjeść.
Kacper odpadł na samym początku.
Nie, nie, bo jadłem.
Okej, manga.
To zieloną. Rzucamy zieloną. Nie! Red, red, red.
Ale był szybko.
Ej, patrzcie, co ja mam.
Aha.
Postawiłem.
O, ktoś się spadł.
No postawiłeś, no i...
Postawiłeś.
White, white, white.
White.
Hey, B. Ej!
Muszę to wygrać.
A Obronek co robi właśnie?
Jest! O, zrzuciłem tam to.
Ej, bo on w powietrzu jest. Ej, Obronek jest w powietrzu.
Co jest? Ej, Obronek wyszedł. Ej, ale w ogóle u mnie było blue.
No.
Ja widziałem blue. Halo.
Nie, to nie było blue.
Było blue u mnie. U mnie było blue.
Nie.
U mnie purpur.
Teraz jest blue.
Hej, Mićmik, widzę cię.
No hej.
To tym razem wygra. Dobra.
Ja.
Ja zaraz przyjdę.
Ja.
Mhm. To teraz tak.
Blu, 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 blu.
Blue. O, kogoś tam wyrzuciłem.
Uuu. Au, a.
Tak, kurde. Widzieliście to piękne?
No widzieliśmy.
Mićmik chyba wygra.
A ty, Hubert, nie żyjesz?
Nie, 8 osób mnie obserwuje.
No.
Znowu wygrałem, mówiłem.
Miczmik! Znowu! Jak? Z jakimś koksem w to.
Mhm.
Ile, Miczmik, ty razy w to grałeś?
Nie wiem.
No dwa.
Chyba 10. Tak, 10.
Jak?
10. No bo raz ze mną grał 7 i dzisiaj 3.
No bo dzisiaj...
To 12 ogólnie z tymi dwiema 12.
Ale...
O.
Kacper, uważaj.
Hej.
Kacper, Black! Kacper! Kacper awczy i spadł.
Ej, bo Obronek mnie zaprasza.
White! No to weźcie go zaproście ktoś. Ten kto odpadnie. Ten kto pierwszy odpadnie, go zaprosi.
Ej, ja go zaproszę, bo ja mam go na PS-ie. O, Syrena odpadła.
O, hej Małga. Cały czas idziemy razem.
Purple.
O, już nie. Hej, Mićmi.
Hej.
Co tam? Fajny masz kijek.
Spadnij. <laughs>
Blue. Blue. Siema, siema chłopaki, siema chłopaki.
Na pistolet.
No siema.
Elo. A, jakby się spadł. Ej, wszyscy mamy jedzenie jakieś.
Jak? Nie mam żadnego jedzenia.
Ja mam pierniki.
Ja też.
Olek ma ten.
Ej, no!
Olek ma ten, naleśniki.
Dobra, jestem. No a ja tu mam.
Nie wiem, ty nic.
Play.
No ja mam graffiti.
Nie, ja stałem na orange!
Dobra, ja go zapraszam.
Widziałeś to? Hubert?
Ej, on unikami idzie.
Ej, Tymek mnie zaprasza.
On unikami idzie. Aha.
Ej, jak on się nazywał?
Obronek.
Obronek. No spadłem.
Co, Hubert? Nie. Trzech.
Mićmik to wygra. Mićmik to wygra. Na pewno.
Znajomi.
A Mićmik spadł czy nie?
Chcę kogoś zrzucić.
Ja jestem tego obronka.
Mićmik nie żyje.
A widzisz, że jak Obronek mi tak spami zaproszeniami.
O! Jak? Widzieliście to?
Aaaa, nie wytrzymam.
Nie! Pierwsze miejsce wygrałem!
Remis.
Wygrałem, chłopaki.
Ale fajnie.
Nie wygrałeś, matka. Nie wygrałeś.
Wygrałem! Ostatni spadłem.
Mićmik.
Wygrałeś?
Ostatni spadłem! Bo spadłem w tej samej rundzie, co tamta gościuwa czy gościu.
Nie Mićmik wygrał.
I ja spadłem po prostu później, bo skoczyłem. I
Nie, bo Mićmik
Aha.
przez ten skok, tak to byśmy mieli remis.
wygrał.
A mi pisze, że remis.
Elo Kacper.
Hej.
I mi pokazuje, że nikt nie wygra.
Hej, matka. Matka.
Siema Kacper. Jo. Tutaj jest Black, Black, Black.
Uratowałem Kacpra!
Lecz tutaj.
Dzięki ta rana. Jakby mnie ta rana nie uratowała, to bym spadł. Blu, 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 gościu! Widzieliście to?
No weź mnie zepchnął!
Olek!
Widziałem.
Oręż! Ta rana nie wie, gdzie iść. Jakby ta rana
Padła.
spadła! By była pijana! <laughs> Widzieliście to, chłopaki? White.
White, white.
Kacper, tutaj masz white! Ej, wygrywamy to, chłopaki. Tutaj jest green. Jak? Kacper, nie próbuj nawet. Purple. Osiema.
Ej, trzech nas zostało. Takich.
White.
White.
Kacper! Event Fester. Nie! Nie! To wygrał! Anonimowy!
Syrena.
Syrena, ja. A nie, to ja wtedy przegrałem! Miałem drugie miejsce wtedy. Yeah. Dobra, dawajcie do lobby, bo innej opcji nie ma, ale że ja byłem drugi.
Cześć.
No ej.
Tymek, to już... Ej, Tymek.
Co?
Tymek to już się kameruje. Mam odcinek.
Aha. Dobra.
Dawajcie na zmienne kolory, tylko zaproście Obronka.
A mnie?
Zaproście Obronka.
On nie gra chyba.
Gra jest w... Piszę tak, Lobby Battle Royale 1 na 16. I już do.
Okej, dołączył.
Dobra, dawajcie.
Dawajcie co innego kreatywny.
Nie.
Nie.
Zmienne kolory.
Na razie nie. Ostatnią rundę. A gdzie jest Obronek w ogóle?
Wyszedł.
Aha.
Jak ja nie wejdę, to się wkurzam.
A ty się w ogóle, Tymek, przywitałeś?
Nie, siemanko.
I wbijajcie też do Tymka na kanał. Jak ty miałeś, Tymek? Tymek 10006 Babulo?
Wszystko. Nie, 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 nie.
Czy jak?
Wszystko dłużej. Najpierw Tymek 2012 mała, przecinek, znaczy spacja, babło.
A nie Bablo?
I już. Babło.
Aha.
Po prostu Tymek 2, 2012. Po prostu Tymek 2012 i wyskoczy.
Ale widzowie, bo Tymek nagrał odcinek z bardzo wulgarnym słowem. Nawet z kilka.
Walimy w kija.
I Tymek, na górze będziesz miał kolor po angielsku i musisz na ten kolor stanąć. Orange. To wiesz.
O, elo, Kacper.
Aha! To jest fajne, ja to rozumiem, ja znam angielski. No dawaj, dawaj, dawaj.
Ja też.
Witka, szybko daj!
O, ja też.
Why?
Łaj!
A to ty jesteś...
O, elo, Tymek.
To ty masz te kilofy kaczuchowe, Tymon?
Spadłem. No, red.
Tak, Tymek ma.
Mój ulubiony red.
O siema. Kto spadł?
Ja nie wiem.
A ja jestem z Bambikiem.
Blat! Nie zdążę!
Tak!
Zdążyłem.
Tymek zdążył, ja! Green, green, green.
Green, ale blisko. O, elo!
Wow!
Jestem sam.
Jaki speed!
Ja sam. A, jadę. Blue. Nie zdążę.
Za nami.
Ale bym spadł.
Ja idę tędy. Faster. Co to faster? Purple. Ej, ej, było faster. Nie wiedziałem, faster.
Że szybciej się robi, a ty, Tymek, spadłeś? Nie.
Teraz to nie zdążę. Teraz to nie.
Ktoś postawił pułapkę.
No ej, jaki debil.
Coś się stało? Ile z was żyje?
Ja
Tylko
Ja
żyję.
Hubert i ja?
zginąłem, bo ten gościu dał tutaj tego trapa.
To ja!
Ty gnoj.
Olek postawi... Nie, spadłem!
To ja postawiłem tego trapa i zginąłem.
Jeszcze Hubert Kosa żyje.
Bo spadłem.
Hubert, musisz to wygrać. Jesteś chyba sam i ten Bambik.
Nie! Nie! Teraz... Ale to nie ma szans, bo ktoś postawił tą pułapkę i mogliśmy to szybciej zrobić.
Bambik wygrał! Bambik wygrał!
Jak tańczy!
A ja też jestem Bambikiem i dwa razy wygrałem.
Ej, ja mam piąte miejsce, a Hubert ma chyba trzecie.
Pod rząd.
A ja chyba z czwarte.
Nie, czwarte nie.
A ja mam ostatnie.
Ty szybciej odpadłeś ode mnie, ty szybciej odpadłeś ode mnie.
O, hej, MatGra.
No wiem.
A ja jestem na piątym.
Nie.
Ja nie wiem, na którym.
Aha, teraz jestem z Hubertem i jesteśmy na ostatnim, Hubert.
A fajnego masz skina?
No.
Blue!
Blue? Jestem koło niego.
Ja już jestem na blue.
Ja też. To spadł.
Red! Red będzie chyba. Red. Orange.
Orange!
Nie, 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 pomocy.
Orangutan!
Orange!
Rockstar.
Orangutan.
Oranżada.
Rockstar. Heby, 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 heby.
Green!
A nie. Elo!
Ej, Bambiku, ty!
Elo!
Kim ty
Hubert.
Widzieliście, jak ja...
jesteś, Bambik?
Ja! Szybko!
To ty byś mnie, Tymek, zepchnął!
Szybko! Do Matiego!
Ty byś mnie, Tymek, zepchnął!
Do Matiego! No wiem.
Purple! Tutaj jest!
Tu jest!
Mati, nie jesteśmy razem!
Ojej.
Ale jesteśmy razem.
Red, red, red! <laughs> Siema, Kacper!
Ja cię nie zdążyłem!
Tymek! Spali Tymek!
Faster!
Tak.
Kacper odpada? Nie!
Nie.
Nie odpadł.
Nie, nie zepchnijcie mnie!
Za wami był Purple!
Elo, Hubert!
Demon! Co ty żeś zrobił? Blue, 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 blue.
O! Ja już jestem.
Mam grappling hook!
Ja.
Mam grappling!
Elo, Kacper i MatGra.
Patrzcie, co ja mam! Patrzcie, co ja mam! No ej, typie!
O nie! Tymek i Hubert zginęli!
Typie! Czemu mnie zablokowałeś?
Tymek i Hubert zginęli!
Najgorzej.
O Thor!
Olek mnie zepchał!
Midas!
Olek mnie zepchnął!
Midas 59168, czyli... To...
Olek mnie zepchnął!
Nie! Wszyscy zginęliśmy!
Dobrze ci tak, Olek!
Cały skład! Cały skład!
Ale wiesz, że Olek mi zablokował drogę?
Bambik wygrał! Znowu ten sam Bambik wygrał!
Ja!
Ten sam Bambik!
Naprawdę?
Nie, to nie jest ten sam.
Nie!
Tak, ten sam.
Nie, to nie jest ten sam, no.
Nie, to sam. To ten sam.
Ten sam Bambik Marvel!
Czwarte miejsce ma.
Ten sam! Jak? Widzowie, napiszcie, jak ten Bambik znowu wygrał.
Nie wiem.
No jak?
Po prostu to może jest jakiś pros, który ma skin na Bambika.
Albo pewnie założył specjalnie Bambika.
Jesteście?
No.
No właśnie o tym mówił.
Purple! Znowu jestem z tym Bambikiem.
Dobra, ja sobie tańczę.
Znowu jestem z tym Bambikiem.
O, elo Tymek!
O, elo.
Nie ma?
Jestem tu.
Green.
<laughs> Mam grappling hooka, mam przylepiacza.
No i co? Ja też miałem już dużo.
Serio? O, tarana spadła! Tarana spadła!
Właśnie widziałem, bo ja byłem na tym samym bloku.
Tutaj ma ktoś Blue.
Jesteście?
No.
No jesteśmy.
A kiedy Kacper zginął?
Halo?
Kiedy Kacper zginął?
No właśnie też nie wiem.
Halo?
No co?
No.
Hej. Ja. Halo?
No co, Kacper?
Cześć Bambików!
A masz, a masz, Olek.
Halo?
A masz, a masz.
No co, Kacper?
Nie słyszę was, kurna.
On nas nie słyszy.
Czekajcie.
Nie zdążę, nie zdążę, Elo Mate,
On nas słyszy, tylko nas troluje.
Kto żyje?
elo Mateusz.
Elo, trzy bambiki.
A to Elo.
Teraz!
No?
No nie słyszę was, kur...
Oraz!
Orangutan.
Tymon! Nie, Tymon!
Kurde!
Ale to było piękne, Tymek.
Nie rób!
Nie!
No ej, czemu to robicie mu?
Holy.
Zostaliśmy sami, chłopaki!
Nie!
Nie no, jak mnie słyszycie, to ja już będę kończyć, bo ja jadę chyba sam, ja idę.
Nie, nie zauważyłem, jaki był kolor! Kto wygrał?
Muszę iść, okej?
Kurwa! No znowu ten debil!
Chodźcie do lobby.
Nie, wychodzimy, bo ten
Napiszecie.
Ej, nie, dobra, ostatnia
bambik ciągle wygrywa.
Ja chcę jeszcze raz.
runda. Jak znowu ten Bambik wygra,
Serio, muszę iść chyba na cmentarz.
I gramy kreatywny.
więcej nie gram w kolor party już.
Ja też.
Ja też.
Ej, dobra, teraz fokus na Bambika. Zrzucamy Bambika.
Dobra, idziemy za Bambikiem. Cały czas idziemy za Bambikiem.
Dobra, tu jest bambik.
Za Bambikiem Marvel. Wszyscy na Bambika Marvel.
A, nie. Gdzie on jest?
Ja i Tymek bijemy tego bambika.
Siema, Tymon. Tymon. Za tobą.
Wyjdźcie do lobby!
Siema?
Was nie słyszę.
To jest chyba ten.
Zginąłem.
To on! Nie, to nie on!
Hubert spadł. To nie on. White.
Oj.
Mam Bambika Marvel! Przez Bambika Marvel spadłem!
Tylko ja i Olek zostaliśmy?
No bo Kacper musiał kończyć.
No tak.
Idź, Olek, szybko po kotwiczkę.
Ha! Ej, to czeka, to ja nie wiem, czy później będę grać.
Szybko idź po kotwiczkę.
Wątpię, żebym grał w Fortnite'a.
Nie!
<laughs>
Co?
Nie!
Jest!
Tak!
Zginął!
Ej, ja już muszę kończyć.
Jest!
Będziemy grać więcej.
Nie, nie zginął! Nie zginął!
Będziemy grać więcej, jej.
Nie zginął, nie zginął, kurde!
Nie zginął! Yeah.
Walić go!
Pa!
Walić go! Walić
Walić
Zrzućcie go!
go!
go! Walić
Walić go!
Zrzućcie go!
go! Walić go!
Walić go!
Walić go!
Walić go!
Faster! Chłopaki, Black, faster!
Walić go! Walić go!
Niech on wreszcie zginie, bo ja nie chcę cały czas nie grać. To jest fajne.
Kurde.
No nie, musi zginąć.
No musi.
No jest, znowu spadł. Tymon! Widziałeś, jak blisko było?
Ała! No widziałem.
No ja widziałam.
Black! Zrzuć go!
Weź pułapkę, pułapkę, pułapkę weź.
Ale nie. Daj mu pułapkę. On wziął. Uciekaj! Uciekaj! Nie! Tak! Tymon wygrał!
Nie!
Tymon wygrał!
Dobra, idziemy na kreatywny.
Nie.
Wygraliśmy!
To.
Wygrałem! Jest!
To chcę. Ja chcę w to.
Jestem drugi! Woohoo!
Kończę odcinek.
Ja trzeci!
Papa, ja byłem MatGra, cześć chłopaki, pożegnajcie się.
Pa, pa widzowie!
Papa! Papa!
Hubert.
Pa.
No.
Pa, pa.